Cześć baranki, Agnieszka Sovilo z tej strony. Położę dla Was runki na grudzień 2021 i zobaczę, co się będzie u Was działo. Poproszę o łapkę w górę, poproszę o subskrypcję, poproszę o jakieś fajne komentarze. I już nie przedłużając, patrzę na to, co dla baranków. Co tu dla baranków? Raz, dwa, trzy. Zaczyna się fajnie. Bardzo dużo szczęścia w partnerstwie. To jest pierwsza rzecz, która się tutaj pokazuje. I teraz tak, jakaś rekonwalescencja w związku <laughs> z koziorożcem albo z raczkiem. Tutaj jest pokazana udana, udana, udana jak najbardziej. Dla domu jakiś lew, w ogóle jakiś taki zdziwiony <laughs> będziesz, baranku, bo lew jakiś po prostu się okaże taki przemiły, przesympatyczny, przepomocny, prze, prze, prze w ogóle, prze, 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 że tak powiem. Z podróży jakieś bardzo ciężkie, ojejku. No nie, to zostawmy, bo to może w listopadzie się coś zadziało takiego niedobrego, nie będziemy o tym mówić. A na to wszystko ryby, <laughs> że tak powiem. Jakieś tutaj pojednania po dużych kłótniach, że tak powiem, właśnie z rybami są pokazane. Wyjaśnienie jakichś pomówień, jakichś krzywd zadawnionych i w ogóle, to znaczy tu będzie burza, tu widać jakąś... Nie, tu widać wkurwienie i to takie porządne, które generalnie rzecz biorąc rozładowuje po wielkiej awanturze, że tak powiem, całą atmosferę. I mimo, że się może wydawać, że baran idzie w swoją stronę, ryba idzie w swoją stronę, to jakimś cudem zataczają krąg i do końca miesiąca <laughs> mówią cześć, no cześć. I zaczynają ze sobą rozmawiać, także to mi się podoba, to jest fajne. Słuchajcie, w sprawach dotyczących pracy pokazują mi się jakieś... Nie wiem, czy wy jakiś konflikt macie po prostu z jakimś rogaczem, z jakimś, nie wiem, bykiem, koziorożcem, czy bo to jest aż takie, czy z drugim baranem, ale pokazuje mi się tutaj albo największym rozjemcą będzie panna, albo największym, że tak powiem, skłócaczem tych osobników będzie właśnie panna. Musicie się rozeznać, dlatego że ktoś, to jest tak jakby rozpowszechnianie niefajnych plotek, generalnie rzecz biorąc, w waszym towarzystwie zawodowym. I to się pokazuje jako konkurencja, ale to jest ciekawe, konkurencja wewnątrz, generalnie rzecz biorąc, firmy, wewnątrz jednego miejsca wewnątrz kolektywu, który powinien iść razem do przodu. To jest poparte jakąś bardzo niefajną zazdrością i żeby było weselej, ta zazdrość może być w oparciu o jakąś osobę, o którą ta panna jest zazdrosna, o ile to będzie ten skłócacz, bo mówię, tu są dwie takie zależności. To jest chore z jednej strony, ja wiem, ale to stoi mi w karcie generalnie rzecz biorąc autentycznie. Z jednej strony błogosławieństwo wielkiej pomocy, ogromnej pomocy w wyjaśnianiu czegoś, a z drugiej strony ktoś, kto upierdziela ci skrzydełka i bardzo dużo mąci. Czy można być taką osobą wash and go? No chyba tak. No nie wiem, no. <laughs> No właściwie to chyba tak, chyba można. <laughs> O, tak mi się wydaje, jak one tutaj pokazują. I teraz ta osoba może być bardzo zazdrosna o jakąś inną osobę, że tak powiem. Z tego też tytułu robić na polu zawodowym, w tej pracy, w tym wszystkim, co nazywa się karierą, że tak powiem, tobie pod górkę. No dobrze by było to wszystko wyjaśnić. Czy dobry byłby to sposób, żeby tak po baraniemu, ale oczywiście, na kawa na ławę, po prostu prosto w gały pewne rzeczy, nazwać rzeczy po imieniu i wtedy jakby nagle taka pstryk, bańka pęka, wszystko już wiadomo, więc nie ma się za czym schować, nie ma jak manipulować, nie ma jak udawać generalnie rzecz biorąc, nie ma. No nie ma co, trzeba się dogadać, koniec, kropka. Także proponowałabym po barankowemu, barankowi, że tak powiem, zadziałać w sprawach zawodowych. Ogólnie bardzo dobry okres będziecie miały, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. I teraz tak, z jednej strony niektóre z Was mogą usłyszeć o jakimś odwołanym wyjeździe, ewentualnie, nie wiem, kontrakcie, jakimś przeniesieniu, jakimś awansie, coś, co niby Wam ucieknie sprzed nosa, że tak powiem. A z drugiej strony, przepraszam za wyrażenie, ale olejcie to całkowicie, z prostego powodu, bo do pół roku... Poczekajcie. Nie. Teraz tak dla jednych do pół roku, a dla innych do 8 tygodni. I tak, i tak to wszystko się wyjaśni, się okaże, że jest wszystko bardzo dobrze, a Wy macie więcej czasu jakby na tym stanowisku, w tym miejscu, z tymi obowiązkami, żeby się przygotować do tej zmiany. Także Wy się nie przejmujcie tym w ogóle, nie rwijcie sobie tam włosów swoich cudownych z głowy, ani nie obgryzajcie paznokci, bo wszystko się dobrze tutaj ułoży. No, dla niektórych z Was w związku z przeniesieniem na przykład do innego kraju, no nie, na zasadzie, że się staracie, że chcecie jakąś wizę, chcecie jakieś pozwolenia, jakieś tego typu rzeczy, tu może być mały problem i też nie jest wykluczone, że te z Was, które mają i ascendent w jakimś ognistym znaku, a właśnie starają się o przeniesienie do jakiegoś innego kraju, chcą emigrować i tak dalej, że mogą w ostatnim momencie jakby podjąć decyzję na nie i powiedzieć, o, to tak jakby coś się miało tam zmienić, że wam się to po prostu nie opłaci. I to wcale nie chodzi o finanse, to może chodzić po prostu o warunki czy mieszkaniowe, czy ogólnie, że tak powiem, kulturowe i tak dalej. Coś się tam po prostu może podziać takiego, że baranek powie, nie, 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 nie. Aż tak ryzykujący to ja nie za koniecznie jestem i ja dziękuję, ja sobie poczekam na lepsze czasy i w ten sposób, no. Dobrze, teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy rodziny. Sprawy rodziny pokazują się jako podróże, podróże dalekie i duże, i krótkie, i bliskie, i w ogóle. I pokazują się bardzo dużo, jest tutaj takich gości niezapowiedzianych, takich sytuacji zaskakujących, ale przemiłych, przesympatycznych, takich, że ojejku, jak fajnie, że nas jest więcej na przykład, <laughs> albo ojejku, jak fajnie, że przyjechali. Na początku nawet możesz mieć takie wrażenie, a co ty tutaj robisz? A później się okazuje, że te osoby z podróży są pokazane jako w ogóle, one się zachowują i wprowadzają jakby taką odnowioną energię, takie też rozpuszczenie tego, co może być jeszcze w tym grudniu takie męczące, takie ciężkie, takie smutne, to jakby te okolice właśnie przedświąteczne przede wszystkim są takie zaskakujące, że ktoś faktycznie przyjeżdża i to tak jakby rozpuszcza, tak jakby raz, dwa, trzy, Harry Potter przyszedł z różdżką i powiedział, a teraz będzie fajnie. No i jest fajnie. I jest pokazane, że jest fajnie. Musisz zwrócić uwagę na zatrucia. Nie obżeraj się w święta. Boże, nie obżeraj się w święta. Rozumiesz, co to znaczy? Nie obżeraj się, bo tutaj się pokazuje trzustka, tu się pokazuje wątroba, tu się pokazują straszne rzeczy i po prostu ty, jak nie powiem kto, leżący i generalnie rzecz biorąc kwiczący. Po co? To przede wszystkim, no właśnie alkohol. To może być alkohol z tej wielkiej radości, że ktoś przyjechał, albo że jest tak fajnie, żeby ci nie przyszło do głowy się, no, <laughs> oczywiście, że tak. No widzisz, no ty towarzyska dusza jesteś, że tak powiem. A już na pewno nie siadaj do żadnych toksycznych rzeczy z lwem. Proszę cię, nie siadaj z lwem, bo tutaj się pokazują bardzo dziwne później konsekwencje tego, obyś do tego, no, do Sylwestra <laughs> tutaj wyzdrowiał, że tak powiem. Baranku, no co ja ci będę dużo mówić, no sytuacja jest podbramkowa, no po prostu musisz być, że tak powiem, wstrzemięźliwy, no. Najlepiej stań się abstynentem od świąt do Sylwestra. Co ty na to? Dobrze, teraz tak, wizyty generalnie rzecz biorąc jakiś pań, jakiś mam, jakiś babć, jakieś, ale tu jeszcze jedna rzecz.
Ale tu się jeszcze pokazuje jedna rzecz. Wy możecie w pewnym sensie w grudniu mieć bardzo duże, nie wiem, może być dla niektórych z Was taka sytuacja, że trzeba się będzie po prostu zaopiekować kimś, jakąś mamą, babcią, kimś takim, przez wzgląd generalnie rzecz biorąc na, nie wiem, czy jest możliwość, żeby ktoś gdzieś wyjechał, miał nagły wyjazd, a wy będziecie musieli z tego tytułu na przykład tą osobę po prostu, nie wiem, wziąć pod swoje skrzydła, zaopiekować się nią w pewnym sensie, że tak powiem, tak sprawy załatwić, żeby ta osoba nie była sama po prostu. No taka jakaś sytuacja się tutaj dziwna pokazuje. Poczekajcie. A, no, to może być też tak, że to będą wasze wnuki, którym się trzeba zająć, generalnie rzecz biorąc, ponieważ ich mamusia gdzieś się, no, zagubi, że tak powiem. To może być kwestia niemocy akurat w danym dniu przylecenia, przypłynięcia, przyjechania, jakieś problemy z czymś, że ktoś na coś nie zdążył, nie wiem, na samolot, na statek, na rakietę na przykład, na cokolwiek, no nie? Także tutaj na to się nastawić i to też nie wygląda źle. Tu też będzie wszystko w porządku, tak jak należy. Także moje malutkie, moje śliczniutkie, bardzo dobrze, bardzo dobrze, wszystko mnie się tutaj pokazuje. Jeszcze bym się ojejku, weźcie się, zbierzcie już. Ja jeszcze bym się przyglądnęła singlom. Co wy na to? Single, single, single. <clears throat> No, a to single to tak trochę ten... O, nie ten. Wiecie, to jest takie głupie powiedzenie, na dwoje babka wróżyła, no ale tego jednego to już byście mogli puścić, co? Bo to jest takie trochę jak pies ogrodnika, wiecie o tym. No, jakiś wodny znak się tutaj pokazuje jako taki męczący, męczący, męczący i tak naprawdę nic dobrego z tego nie przypłynie. O tak to nazwijmy. Zobaczmy te single. No, dobra, <clears throat> czyli tak, moje karty mówią w tej chwili do generalnie rzecz biorąc singli, zatwardziałych singli, które są pracocholikami, które są generalnie rzecz biorąc jak zwierzęta, takie kariery generalnie rzecz biorąc, które wydaje im się, że niespecjalnie mają czas na to, żeby być miłowanym i miłować generalnie rzecz biorąc. Chociaż to pierwsze to jeszcze są w stanie przyjąć jak najbardziej, ale żeby się tak oddać drugiej osobie, wziąć, zachłysnąć, zakochać, zwariować i w ogóle, to nie zakoniecznie to widzę. I karty pokazują, że te z Was, które właśnie się nie proszą jak świnki o miłość, ani o to, Boże, daj mi jakiegoś partnera, proszę, daj mi, bo uschnę, to one są pokazane jako osoby, które do drugiego tygodnia grudnia mają święty spokój, Święty spokój. Możecie se dalej być tymi pracocholikami i se tam żłobić, i se tam dyrygować, i se tam wszystko robić w tej karierze, w tej pracy, przy tych finansach i tak dalej. No, a za pośrednictwem swoich ukochanych przyjaciół, ukochanych, oni są ukochanymi przyjaciółmi, <laughs> naprawdę są, bo to będzie celowe działanie. Jakimś cudem zostajesz zapoznany generalnie rzecz biorąc. Nie, ty zostajesz... No właśnie, no. <laughs> Tak. Ty zostajesz wrobiony w pomoc komuś. I to są sytuacje, które mogą przebiegać mniej więcej w ten sposób. Przychodzisz na jakąś imprezę, na jakieś spotkanie towarzyskie, nie wiem, coś, umawiasz się na kawę, na wódkę po prostu z przyjacielem czy z jego rodziną i po prostu sobie trata, tata, tata, a oni w jakiś sposób, nie wiem, przyjmują, czy akurat żona tego przyjaciela dzwoni do swojej przyjaciółki, czy do swojej znajomej i mówi sobie, przyjdź tu, przyjdź. Może to być nawet na zasadzie takiej, że nie wiem, że ci się samochód zepsuł, że cokolwiek i tak dalej, tak, ty zostajesz wrobiony. Ty zostajesz wrobiony w pomoc komuś, kogo twoi przyjaciele czy znajomi widzą jako kogoś do pary dla ciebie. Tak. O Matko Bosko Wszechmogąca. No tak to wygląda. Po prostu jesteś wrobiony, że tak powiem, w nową znajomość. I teraz problem polega na jednym. O tyle, o ile ty się w żaden sposób w to nie angażujesz, o tyle ta osoba zakochuje się po prostu bez pamięci. Masz 4 miesiące tutaj z głowy, że tak powiem. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek możliwości odessania się od tej osoby. To jest, ja byłam pewna, że może coś dobrego z tego wyjdzie, ale nie. No, nie, bo większość singli to ma około sierpnia dopiero taki czas, gdzie przy lwie, gdzie po prostu wejdzie, będzie miało czas na to, przygotuje się generalnie rzecz biorąc i faktycznie już załatwi najważniejsze sprawy i wtedy będzie dany mu partner taki, jakiego oni potrzebują, nie? Także uważamy na tą znajomość. Swoich przyjaciół i znajomych możemy nawet, ja bym powiedziała, że warto ich uprzedzić już w listopadzie i im powiedzieć, że żadnych swatań nie ma prawa bytu, w ogóle nie ma prawa bytu w ogóle zapoznawania was z kimkolwiek, wy się sami zapoznacie świetnie. I po prostu najnormalniej w świecie odżegnanie się od znajomości, która może być wrzodem, nie powiem na czym, i taką obsesją na waszym punkcie. No słuchajcie, umówmy się. Dużo nie trzeba baranowi, on po prostu jest. <laughs> Ja jestem i po prostu się podobam najnormalniej w świecie, nie? Dobra, kończę z wami, buziaczki wam daję, życzę wam wesołych świąt, pełno miłości dookoła i życzę wam szampańskiej zabawy w Sylwestra, kochani moi. Buźka, pa!